Drogie wężowniki, jak to mówią, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Tutaj na tej karcie w dziewiątce buław mamy osobę, która strasznie się czegoś boi, już na granicy z lękiem i nie ma takiego poczucia sprawczości, nie ma takiego poczucia, że sobie poradzi, a nawet nie ma pewności, czy ten wilk na tej, e, przedzierający się przez te palisady jest prawdziwy. Upewnijcie się, czy ten wilk jest prawdziwy, czy to nie są jakieś strachy na lachy, a nawet jeśli problem jest prawdziwy, to czy to na pewno nie jest problem, który, no, pytanie, czy istnieje jakiś problem, którego się nie da rozwiązać. Każdą rzecz pewnie da się jakoś rozwiązać, niektóre tylko są ekstremalnie trudne. Ktoś może po prostu w pełni być może czuć się z danym tematem ciut gorzej i pamiętajcie, że pełnia podbija takie emocje, więc też zastanów się, czy to jest taki moment, że się tak czujesz, czy są jakieś czynniki zewnętrzne, że się tak czujesz. A jak się tak bardzo z tym danym tematem y, możliwe, że źle czujesz, to spróbuj kogoś, y, komu ufasz, się poradzić w tej materii. I to na pewno złagodzi ten stres. Powinno pomóc. Pozdrawiam wężowniki i powodzenia. Na razie, pa pa.